Witajcie moi drodzy, ja nazywam się Michał Mokrzycki, a wy oglądacie pierwszy odcinek nowej serii vlogowej Rozmowy Kontrolowane. Ale zanim przejdziemy do meritum, czołówka.
Rozmowa kontrolowana. Rozmowa kontrolowana.
Co to było na początku? Na początku było Słowo. Tak mówi ewangelista Jan. Dlaczego ewangelista, chcąc opisać drugą osobę Trójcy Świętej, Syna Bożego, używa właśnie słowa Słowo? Myślę, że dlatego, że Słowo po pierwsze towarzyszy nam od zarania dziejów, po drugie dlatego, że to słowami jesteśmy w stanie opisać to, co znajduje się w głębi naszej duszy i w głębi naszego serca. To słowami określamy nasze emocje, nasze myśli, nasze plany i marzenia. To słowa są tym, co sprawia, że możemy komunikować i kontaktować się z innymi ludźmi. Człowiek pasjonuje się słowem od niepamiętnych czasów. Już starożytni zastanawiali się, co zrobić, żeby mówić pięknie do innych, co zrobić, żeby argumentować swoje pozycje, swoje zdanie, co robić, żeby toczyć z innymi spory w poszukiwaniu prawdy. Tym zajmowały się takie dziedziny jak retoryka, dialektyka, erystyka. Będziemy o tym wszystkim rozmawiać, będziemy zastanawiali się, co zrobić, żeby te niejednokrotnie zapomniane nauki, zapomniane umiejętności przez ludzi przywrócić nam współczesnym. A myślę, że potrzeba jest ogromna, bo patrząc na przestrzeń publiczną, gdzie politycy nieustannie naparzają się nawzajem i dążą do tego, żeby tylko skoczyć sobie maksymalnie do gardeł, gdzie media publiczne i niepubliczne obrzucają się nawzajem błotem i nawozem też. Co zrobić, żeby pomiędzy nami zapanował dialog i odpowiednia przestrzeń do tego dialogu? No ale przecież nie mówimy tylko o przestrzeni publicznej, bo jeżeli spojrzymy na to, co często dzieje się w naszych domach, to tam też nie jest idealnie. Będziemy więc zastanawiali się nad tym, co możemy zrobić, czego możemy się nauczyć, żeby jakość naszego dialogu, jakość naszej rozmowy i komunikacji z innymi była na jak najwyższym poziomie. Dlatego rozmowy muszą być kontrolowane, stąd też tytuł tej serii. Będziemy dbali o to, żeby nasze rozmowy były kontrolowane, żeby były wolne od niepotrzebnych i negatywnych emocji, żebyśmy wiedzieli, co i kiedy możemy powiedzieć, a czego nie możemy używać, ponieważ będzie to już przekroczenie pewnych granic. Dziś tyle, ale za tydzień będziemy mieli kolejny odcinek naszego vloga i już teraz Cię zapraszam, ponieważ wtedy będzie trochę więcej mięsa. To znaczy, nie będziemy się już obrzucali mięsem, mam przynajmniej taką nadzieję, ale na pewno będzie trochę więcej treści. Do zobaczenia.